We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory. We celebrate with the city tonight. Hear the hometown cheer, it's the ultimate high. For the glory, we do it for the glory.
Nie jestem pewna, czy chodzenie po tym lesie samemu jest bezpieczne. Co to było? Uspokój się, Diamond. To tylko twoja głupia wyobraźnia opowiada ci figle. To jednak cały czas słyszę coś tak jakby stamtąd. Można wiedzieć, po jaką cholerę mnie tu porwałeś? Och, spokojnie, co ty jesteś taka agresywna, dziewczyno? Mam do ciebie tylko jedno pytanie. Czy to ty zabiłaś Caroline? Jaką Caroline? Co jeżeli żadnej takiej nie znam? Nie odwracaj kota ogonem, wiem, że to ty. Co? Ja nawet nie wiem, o co tobie chodzi. Masz się zaraz przyznać, że to ty zabiłaś ją z powodu jej sławy, jakie to ona była popularna, a ty byłaś mniej popularna i chciałaś taka sama być. Co? Słuchaj, młoda, masz się przyznać, że to ty, bo inaczej skończy tutaj się twój piękny los. James, co ty odpierdalasz? Kto to w ogóle jest? A to, mój drogi, jest zabójczyni Caroline. Już powiedziałam, że nawet nie wiem, kto to jest. I oto całe zamieszanie. A jakby ktoś zabił twoją dziewczynę, to byś nie szukał sprawcy i nie chciał go zabić? Dlatego sobie nie szukam dziewczyny. Ej, wy dwoje, macie mnie stąd wypuścić. Nie wiem, po jaką cholerę mnie tu nadal trzymacie. Powiedziałam, że nie znam żadnej Caroline, a tym bardziej żadnej takiej nie zabiłam. A ty weź mnie stąd wypuść. Młoda, za bardzo się rządzisz. Zostaw ją i poczekaj, aż sama będzie chciała gadać. Jeszcze tu wrócę. Czego wy cholera ode mnie chcecie? Informacji, ale to w swoim czasie. Na razie do zobaczenia.
Co? Wracaj tu! A więc dzisiaj porozmawiamy sobie o naszych gatunkach. Pamiętajcie, że będę was tego pytać. Ej, stara, wiesz, gdzie jest Diamond? Nie mam pojęcia, myślałam, że przyjdzie z tobą. Mam nadzieję, że nic się jej nie stało. Ona jest przecież przyszłą przywódczynią naszego kraju, więc ma też inne obowiązki. Może i masz rację, no zadzwonimy do niej po lekcjach. No spoko. Ty, stary, słyszałeś? Co? One rozmawiały o, no wiesz, o Diamond. I co z tego? Idioto, to jest ta, która została porwana z tych trzeciej. No i co z tego? Ja pierdolę, stary, to będzie dobra okazja na poderwanie dziewczyny. Co chcesz niby zrobić? Jak dziewczyna jest zamartwiona, co się dzieje z jej koleżanką, to my powiemy, co się z nim dzieje, ale nie powiemy gdzie. Dopóki nie umówią się z nami na randkę. No, w sumie główka pracuje. Ale to po lekcjach. Dobry plan. No to co, którego z nas bardziej kochasz? A kochasz mnie? Nad życie. To mi to okaż.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I'm all around.
No to co, którego wybierasz? A co za różnica, obydwaj jesteście bogaci, przystojni, seksowni. No to mi to nie robi różnicy. Oj, nieładnie, nieładnie tak z dwoma. Ha. Odezwał się ten, który jako pierwszy pchał się do łóżka. A teraz nie odzywaj się, tylko kończ to, co zacząłeś. Oczywiście, księżniczko.